Dzień dobry, więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego znaku Toyoty. Model dostępny jest z jednostkami wysokoprężnymi i benzynowymi. Jeśli chcesz swobodnie poruszać się po mieście lub po autostradzie, wybierz silnik diesla drugie cztery z turbosprężarką o mocy dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów p, napęd na tylne koła, ręczny lub automatyczny. Do tych samych celów nadaje się silnik benzynowy jeden i osiem dziesiątych o pojemności stu dwudziestu litrów. Z. Dynamika tych jednostek jest skromna. Samochód jest duży i ciężki, wydostanie się z samochodu w dwanaście sekund jest mało prawdopodobne. Najlepszą opcją dla miłośników samochodów jest sześciocylindrowy silnik drugi zero o pojemności stu trzydziestu pięciu litrów. Z. Nie jest też dynamiczny, od dwunastu do trzynastu sekund do setek, w mieście zjada czternaście litrów, a i dziewięćdziesiąt dwa minus dziewięćdziesiąt pięć, ale jego moc wystarcza, aby pewnie ruszać z miejsca i wyprzedzać na autostradzie. Jednak nie warto go dostrajać, ponieważ istnieją bardziej interesujące wersje jeden J Z i dwa J Z. Zapamiętaj niezbędne symbole. Tourer S, modyfikacja o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra i mocy stu osiemdziesięciu kilometrów. Z. Tourer V, modyfikacja o pojemności dwa i pięć dziesiątych litra i mocy dwustu osiemdziesięciu kilometrów. Z. Trzecie zero Grande G, modyfikacja o pojemności trzech litrów i mocy dwustu dwudziestu kilometrów. Z. Silniki Marka były tak legendarne, że zasłużyły na wzmiankę w pierwszej części serii Szybcy i Wściekli i zapoczątkowały powiedzenie dwa J Z nie ma lepszego dla człowieka. Najwięcej samochodów sprzedawanych jest z silnikiem jeden J Z, Tourer S i Tourer V, około dwieście ofert. W istocie samowystarczalny, ma ogromne zasoby. Jest na ten temat dużo informacji, nie ma problemów z częściami zamiennymi. Oczywiście ze względu na wiek przebieg już się zbliża lub przekroczył trzysta kilometrów, ale znalezienie dobrego egzemplarza nie stanowi problemu. Najbardziej pyszną wersją jest jedna J Z G T S z przyspieszeniem sześć minus sześć i pięć dziesiątych sekundy, sto kilometrów. Początkowo silnik dusi się do dwustu osiemdziesięciu koni, ale w rzeczywistości może wytworzyć od trzystu dwudziestu do trzystu trzydziestu sił. Osiąga się to poprzez proste doładowanie, zwiększenie ciśnienia dolotowego bez zmiany stopnia sprężania. Wersja Tourer V jest faworytem w sportach motorowych. Potężny samochód z napędem na tylne koła, z niezniszczalnym silnikiem i skrzynią biegów, wybierany jest przez fanów driftu, wyścigów torowych i drag racing. Dawni właściciele dostroili go, zwiększając moc do sześciuset, siedmiuset, a nawet tysiąc koni mechanicznych. Należy pamiętać, że przy ciągłej agresywnej jeździe w mieście może dojść do przegrzania jednego z cylindrów silnika, ponieważ układ chłodzenia silnika i turbiny nie jest przystosowany do takich obciążeń. Jeśli potrzebujesz większej niezawodności i planujesz poważny tuning, spójrz na dwa J Z.
Ma większą objętość, ulepszony układ chłodzenia i po prostu rekordowy margines bezpieczeństwa. Do wyboru są dwie skrzynie biegów, czterobiegowa automatyczna lub pięciobiegowa manualna. Automatyczna skrzynia biegów jest bardzo szybka, czuła i szybko przełącza na niższe biegi. Nie ma z nią żadnych problemów. Wytrzymuje także ogromne obciążenia, dlatego w zawodach driftingowych często wykorzystuje się modele Mark drugi z napędem na tylne koła i automatyczną skrzynią biegów. Ręczne skrzynie biegów Toyoty są drogie i rzadkie, więc Mark druga z taką skrzynią biegów to także rzadka bestia, mająca tylko trzydzieści trzy oferty na rynku wtórnym. Ale jeśli porównamy skrzynię biegów, manualna z krótkimi biegami wygląda korzystniej, samochód po prostu strzela z postoju. Głównym problemem wszystkich samurajów są dolne przeguby kulowe, które należy wymieniać raz w roku. Rozpórki amortyzatorów rzadko chodzą bez problemów przez ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, po czym proszą o wymianę. Silnik jeden J Z G T E charakteryzuje się zużyciem turbin, których są dwie. Objawia się utratą mocy, spalaniem oleju i zwiększonym zużyciem paliwa. Jeśli kupisz markę z takim silnikiem, przeprowadź pełną diagnostykę jednostki w wyspecjalizowanym serwisie. Elektryka to kolejna słaba strona marchew. Izolacja starszego pojazdu uległa pogorszeniu w wielu miejscach, co może negatywnie wpłynąć na działanie systemów pokładowych. Kolejnym problemem samurajów jest ich burzliwa przeszłość. Wielu właścicieli jeździło marchewkami do granic możliwości, nie dbając o ich stan techniczny. Otóż milczymy zupełnie na temat stanu lakieru. Najświeższy egzemplarz będzie miał teraz dwadzieścia trzy lata, więc egzemplarz, który Ci się podoba, prawdopodobnie może mieć korozję i uszkodzenia w rejonie nadkoli i progów. Pęknięcia mogą również występować z tyłu tunelu skrzyni biegów. Aby sprawdzić, czy są obecne, podnieś tylne siedzenia. Spawanie pęknięć będzie środkiem tymczasowym, nadwozie będzie musiało zostać wzmocnione rozpórkami. Jeśli marzysz o zakupie japońskiej legendy, przemyśl to dobrze. Po jednej stronie skali jest autorytet, sportowy charakter, komfort i niska cena, a po drugiej ogromny przebieg, przyzwoity wiek, wysoki podatek transportowy. Co jest dla Ciebie ważniejsze? Biorąc pod uwagę wszystkie istniejące zalety, zalecamy znalezienie innego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.